Dzień dobry, z tej strony Czytacz, witam w dzisiejszym wydaniu Bookofaktów, czyli subiektywnym przeglądzie najciekawszych informacji książkowych z Polski i z zagranicy. Z wielką radością ogłaszam, że od dnia dzisiejszego Bookofakty będą tworem niezależnym, publikowanym w osobnych filmikach raz w tygodniu. A to symboliczne pierwsze wydanie rozpoczynamy od wielkiej zapowiedzi. Dotyk Julii, seria Tahereh Mafi doczeka się trzech dodatkowych tomów. Ci, którzy sądzili, że historia Julii dobiegła końca w Darze Julii, z pewnością będą zaskoczeni zapowiedzią, że planowane są trzy dodatkowe tomy będące bezpośrednią kontynuacją serii. Pierwszy tom nowej trylogii będzie nosił tytuł Restore Me i zostanie wydany na początku marca przyszłego roku. Jak potwierdza autorka, narracja będzie prowadzona z dwóch punktów widzenia – Julii i Warnera. Na razie nie wiadomo, kiedy czwarty tom Dotyku Julii pojawi się w Polsce. George R R Martin nadal pisze Wichry Zimy, a H B O zapowiada cztery nowe seriale w uniwersum Gry o Tron. Podczas gdy fani z niecierpliwością wyczekują nowej książki i siódmego sezonu serialu, H B O ogłosiło plany na cztery seriale z uniwersum, które będą spin-offami serii. Za każdy z nich będzie odpowiedzialny inny scenarzysta, który we współpracy z Martinem stworzy opowieść, której akcja będzie działa się w różnych czasach i miejscach. Na razie H B O nie podaje żadnych konkretów i pozostawia sobie otwartą furtkę, twierdząc, że jeszcze nie wiadomo, czy wszystkie te seriale ujrzą światło dzienne. Pottermore zapowiada powstanie oficjalnego fanklubu czarodziejskiego świata J K Rowling. Z okazji przypadającego na czerwiec tego roku dwudziestolecia wydania Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego, Pottermore we współpracy z brytyjskim i amerykańskim wydawcą Harry'ego Pottera powoła do życia oficjalny fanklub dla miłośników serii i czarodziejskiego świata J K Rowling. Członkostwo w Wizarding World Book Club będzie bezpłatne, a zapisy ruszą w czerwcu. Co czeka na członków? Jeszcze nie wiadomo, choć Pottermore zapowiada cotygodniowe dyskusje na Twitterze oraz nagrody dla najbardziej aktywnych klubowiczów. Biblioteka Narodowa opublikowała raport za stan czytelnictwa w dwa tysiące szesnastym roku. Jak można się spodziewać, jego wyniki nie są zbyt optymistyczne. Tylko trzydzieści siedem procent ankietowanych Polaków mających minimum piętnaście lat zadeklarowało, że w ubiegłym roku przeczytało przynajmniej jedną książkę. szesnaście procent nie przypomina sobie, by przeczytało choćby artykuł w prasie, w internecie czy jakikolwiek inny tekst liczący sobie przynajmniej trzy strony. Wśród najchętniej czytanych autorów wymieniani są Henryk Sienkiewicz i E L James. Raport można znaleźć na stronie Biblioteki Narodowej. Gratka dla fanów mistrza horroru Stephena Kinga. W sieci pojawił się długo oczekiwany zwiastun Mrocznej Wieży, a to nie koniec niespodzianek. Na ten film wielu fanów amerykańskiego mistrza czeka z niecierpliwością. W sieci właśnie zadebiutował zwiastun Mrocznej Wieży, który już wzbudził niemałe zainteresowanie. Film ma stanowić bardziej rozszerzenie aniżeli ekranizację cyklu Kinga, a jego polska premiera zaplanowana jest na jedenastego sierpnia tego roku. Tymczasem piętnastego maja do kiosków trafi pierwsza część kolekcji Mistrza Grozy. W pierwszym numerze dostaniemy Misery, w kolejnych ma się znaleźć między innymi Zielona Mila czy Lśnienie. Kompletna kolekcja ma liczyć sześćdziesiąt cztery tomy, a ostatni z nich trafi do sprzedaży szesnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. A teraz coś dla fanów Harry'ego Pottera. Pojawiła się szansa, że nagranie sztuki Harry Potter i Przeklęte Dziecko zostanie wydane na D V D.
Jedno z ostatnich przedstawień Przeklętego Dziecka z oryginalną obsadą, które odbyło się trzeciego maja, zostało nagrane. To od razu wzbudziło nadzieję wśród tysięcy fanów, którzy nie mieli okazji obejrzeć sztuki, że być może doczekamy się wydania nagrania na D V D lub emisji w kinach. Produkcja na razie nie potwierdza ani nie zaprzecza. Informuje jedynie, że sztuka została nagrana dla celów archiwalnych. A jeśli o samej sztuce mowa, znana jest już jej oficjalna data premiery na Broadwayu. Przeklęte Dziecko zadebiutuje w Stanach Zjednoczonych dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Maj to prawdziwe święto czytelników. Znamy już pełen program warszawskich targów książki oraz festiwalu Apostrof. Cecelia Ahern, Graham Masterton czy Charlotte Link to zaledwie kilka spośród kilkuset nazwisk, które zostały wymienione wśród autorów biorących udział w tegorocznej edycji warszawskich targów książki. Podobnie jak w ubiegłym roku targom towarzyszy Ogólnopolski Festiwal Literatury Apostrof, w związku z czym z ulubionymi autorami będzie można spotkać się nie tylko w Warszawie. Warszawskie targi książki odbędą się w dniach osiemnastego do dwudziestego pierwszego maja, a Międzynarodowy Festiwal Literatury Apostrof w dniach piętnastego do dwudziestego pierwszego maja. Szczegółowy program obydwu wydarzeń można znaleźć na stronach organizatorów. W dzisiejszym wydaniu Bookofaktów to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube oraz obserwowania jego profili na Facebooku oraz na Instagramie. Życzę miłego tygodnia, do zobaczenia.